Tomo, gdzie idziesz dzisiaj z tatą?
Onsen.
Na onsen i co będziesz robił?
Yy, nie wiem.
Nie wiesz, co będziesz robił?
<laughs>
A co robi się na onsenie?
Yy, gadać.
Co?
Gadać do budy.
A, wo- a będziesz się kąpał w wodzie, tak? Ciepłej?
To może miejsce.
A, what you mix there?
Uh, Misiach?
There is something to mix?
I don't know. <laughs> Uh, The onsen has uh, colored water, you know, hot water.
<laughs> Ah, okay.
Yeah, so yes.
Maybe this he will mix? Okay. Cześć wszystkim w kolejnym vlogu. Ja właśnie siedzę nad rachunkami, staram się je spisać do zeszytu i skontrolować, na co poszły pieniądze w zeszłym tygodniu. Od jakiegoś czasu właśnie robimy coś takiego w domu i faktycznie nie wydajemy już na jakieś takie pierdoły i głupoty, albo przynajmniej człowiek pamięta, na co wydał te pieniądze. Take i Tomo właśnie poszli na onsen i w ogóle z tym onsenem wyszło tak, że Take wczoraj poszedł się pożegnać ze swoim współpracownikiem. On przychodził tam na umowę zlecenie i Take pomagał mu załatwiać wizę do Anglii na Work and Holiday, ponieważ on chciał bardzo nauczyć się języka angielskiego, plus do tego on ukończył jakąś szkołę taką mody, jakiś uniwersytet i on właśnie bardzo chciał najpierw do Stanów, no ale w Stanach było bardzo drogo, więc spróbował, że... Więc postanowił właśnie, że spróbuje z Anglią, no i udało się, dostał tą wizę, za tydzień leci. No właśnie Take poszedł e, wczoraj z nim na takie pożegnalne piwo. No i Tomo tak mu pozazdrościł, że Take właśnie wychodzi i że Tomo też by bardzo chciał. E, I nie wiem, skąd to wyszło, ale on chyba sobie pomyślał, że to jest właśnie, że Take idzie na onsen i że on też chce iść. Więc wczoraj wieczorem Tomo tylko chodził i właśnie mówił, no kiedy ten tata wraca? Idziemy na onsen. No i niestety Take wrócił, jak już Tomo zasnął i dzisiaj rano wstał i mówi, o, wróciłeś, to dzisiaj idziemy na onsen, więc utwierdziło się to, że idą, więc poszli.
Potem pójdziemy sobie na sushi, e, jak się skończą chlapać w tej wodzie. Ja akurat nie jestem fanką publicznych łaźni, chociaż te łaźnie są też rozdzielone na męskie i damskie, to ja jednak nie jestem fanką takiego, wiecie, rozbierania się przy wszystkich i po prostu cho-, chodzenia, e, w naturalu, <laughs> w naturalu po prostu przy tych babciach, e, przy innych młodych osobach. No jakoś tak mnie tak nie, nie ciągnie do tego. W prywatnych jest fajnie, ale tak w, w publicznej to bym nie, nie mogła, jakoś mnie po prostu to blokuje. E, dzisiaj ogółem w planach mam zapisanie się na egzamin z języka japońskiego. W czwartek na zajęciach dostałam ostatnio właśnie zielone światło od swojej sensei, że mogę śmiało się zapisywać i podchodzić do egzaminu lipcowego. Jeśli ktoś nie wie, to egzamin, e, Nihongo no Ryoku Shiken ma pięć poziomów. Poziom piąty to jest ten najniższy, a poziom pierwszy, y, jest poziomem najwyższym, tym takim najbardziej zaawansowanym. Ja podchodzę do poziomu trzeciego, czyli to już powinien być taki średnio zaawansowany. Mam jeszcze trochę problemów z gramatyką. Zapamiętanie po prostu tych wszystkich, e, punktów gramatycznych jest jak dla mnie najcięższe do ogarnięcia, przez to, że mm, w języku japońskim bardzo dużo rzeczy łączy się z czasownikami. Czasami, e, przymiotniki też się odmieniają na negatywne i na pozytywne. I czasami po prostu oni naładują tak dużo tej gramatyki do środka, że ja już sama nie wiem, czy to jest mm, pozytywny czy negatywny wynik, e, tego zdania, czy nie. No ale moja sensei powiedziała, że dam na pewno radę, bo widzi, że jest ostatnio bardzo duża poprawa. E, zwłaszcza, że nawet czytanie w tych samych znaczkach już nie męczy mnie po, po przeczytaniu jednego czy dwóch zdań, tylko jestem w stanie przeczytać teraz trzy strony takie, wiecie, maczkiem e, zapisane. Plus do tego, e, też sama zauważyłam, że na przykład jak, e, widzę wpisy na Twitterze swojego ulubionego zespołu, to jestem w stanie przeczytać i zrozumieć przynajmniej w połowie, co jest tam napisane, no bo faktycznie pojawiają się takie słowa, których jeszcze nie znam i muszę sobie je sprawdzić, ale jestem w stanie właśnie wyciągnąć sobie, e, o co w tym wszystkim chodzi. Więc jestem naprawdę z siebie zadowolona, bo ja nigdy nie myślałam, że po prostu dojdę aż do takiego poziomu, że będę w stanie, e, zrozumieć, e, język pisany, bo z mówi-, z mówionego jest łatwiej po prostu wyłapać, a niestety tutaj jeśli chodzi o język japoński, to bardzo dużo trzeba ćwiczyć tych znaków, bo jeśli się ich nie ćwiczy, to bardzo szybko się zapomina i tak to właśnie jest. Więc dzisiaj chciałabym... No i ostatnio właśnie przysiadłam też do robienia notatek i w kwietniu chciałabym trochę już przycisnąć, e, z takimi powtórkami, bo wtedy zostaną mi chyba kwiecień, maj, czerwiec, no praktycznie cztery miesiące do samego egzaminu. Więc tutaj mam swoje notatki. Już wczoraj je zaczęłam robić takie fiszki i o, One mniej więcej tak wyglądają. Moje notatki muszą być zawsze kolorowe, one muszą być przejrzyste, bo ja po prostu nie mogę się wtedy skupić. A też przez to, że bardzo dużo przepisuję ich, bo na przykład coś mi się nie spodoba, e, to jest większa szansa, że zostanie mi coś w głowie i dlatego też, e, nie mam problemów na przykład z kanji i z ich czytaniem, przez to właśnie, że tak dużo ich przepisuję. Plus do tego właśnie, mm, gdzie one tutaj są? I to są kanji, które muszę znać i słowa, które mogą się pojawić po prostu na, e, teście. Niestety tych znaków jest tak dużo, że <clears throat> nowych jest chyba trzysta pięćdziesiąt do, do nauki, e, więc jeszcze trochę ich mam przed sobą. Plus do tego właśnie z sensei teraz robimy cały czas, e, testy. Z testów wychodzi mi coraz lepiej, więc, e, jestem naprawdę zadowolona z tego. No ale wiem, że jeszcze, e, sporo przede mną, plus do tego mm, jednak chciałabym, żeby ten mój wynik z tego <laughs> egzaminu był w miarę taki, wiecie, przyzwoity i mam nadzieję, że właśnie po uzyskaniu tego certyfikatu na N trzy, e, już nie będę musiała tak się martwić, jeśli chodzi o po prostu szukanie nawet takiej pracy, e, wiecie, bajto, bo niestety tutaj, ja nie wiem, może dlatego, że to jest Shizuoka i że nie jest to Tokio, bo w Tokio może jest po prostu łatwiej, e, jeśli chodzi o taką, wiecie, mm, pracę nawet na zmiany, ale pewnie też moim problemem, problemem jest to, że, e, no mam Tomo i po prostu blokuje mnie też czas, nie jestem w stanie po prostu mm, na przykład pracować od rana do wieczora, bo też nie chciałabym, żeby po prostu Tomo siedział w tym przedszkolu, e, tak długo. Więc ja tutaj sobie zaraz z-, a, zerknę, co ja tutaj muszę zrobić, żeby się zapisać na kolejny poziom. Plus do tego zauważyłam, że cena się też zmieniła i teraz egzamin kosztuje siedem tysięcy pięćset jenów, a jak podchodziłam w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to płaciłam tylko pięć tysięcy, więc ono o połowę w ogóle skoczył do góry. Strasznie drogo. <clears throat> A niestety forma egzaminu się nie zmieniła, więc, y, nie wiem, za co oni chcą takie podwyżki. Nie wydaje mi się, żeby papier aż tak podrożał, no ale niech im będzie. Skoro dostałam przyzwolenie, takie mówi, że też, e, na pewno powinnam dać radę, e, więc spróbuję. Może akurat się poszczęści. Zrobione. Teraz nie ma już odwrotu.
Co masz, Tomo? Ciciu? 本読む Tomo?
うん。
最初何する？
最初、愛する最初、なんだよ。
えー、最初アイス食べるの？
Tomo, どこですか？あ、ここともくんのお部屋ですか？入っていい？
いや。
こんにちは。 <laughs> あれ、かわいいじゃん、ここ。トモの本どれにするの？
これとこれ。
ああ、すごい。
これも。
トモ何読んでるの？ワニワニ？
ワニワニ。
へへ。
いい気持ち。
Tomo何やってんの？
こんな。
ともくん、何やってますか？
えっと、かかいに。
かき氷デコレーションしてるの？
うん。
<laughs>
お集まりくださいますようお願い申し上げます。なお、整理券の配布は終了いたしました。
Tomo.
No, które? Tu naciśnij. Okej.
You order.
あとさ、
あっち、気をつけて。
これ何？
茶碗蒸し。Cześć.
To ma też.
Co masz?
To ma co to? Mont Blanc.
Number nine.
Mont Blanc.
Lamp. Lamp.
<laughs>
Takie właśnie wziął Tomo już do spania. Słyszę, że już czytałem jakąś książkę, więc chyba tym razem Tomo pozwolił sobie jakąś wybrać inną, bo takie to zawsze marudzi, że Tomo wybiera zawsze tą samą. Ja niestety też czytam niektóre książki po kilkanaście razy pod rząd. No ale tak to jest z dziećmi, jak coś im się spodoba. Ja teraz sobie tutaj przysiadłam do stołu, bo chciałabym odrobić zadanie domowe z języka japońskiego, bo w czwartki mam prywatne zajęcia. Z piątkowej szkoły mam na razie przerwę i wrócę do niej dopiero od kwietnia, na kolejny rok.
I chciałam trochę tak e, poruszyć kwestię mojej takiej dziwnej nauki tego języka. Przez to, że ja w domu nie używam języka japońskiego. Ja bardzo dużo rozumiem. Jestem w stanie skomunikować się z obcymi osobami. Jestem w stanie pójść sama do lekarza czy do urzędu, załatw- załatwić to, co potrzebuję. Bez większego problemu, naprawdę wszystko po japońsku jestem w stanie powiedzieć. Z mamami czy z panią, z nauczycielką z przedszkola też rozmawiam tylko w języku japońskim, ale w domu nie umiem się przełamać. No niestety jest tak, że tak mnie w jakiś sposób blokuje. Wstydzi, po prostu wstydzę się przed nim e, rozmawiać. E, I nie wiem, czym to jest spowodowane, bo wiem, że takie bardzo by chciał, żebym z nim rozmawiała w jego języku. I on tak też nie do końca chyba wyłapuje, na jakim ja poziomie jestem i on po prostu słyszy, jak ja rozmawiam e, po japońsku, dopiero wtedy, gdy pojawi się osoba trzecia i która nie właśnie nie umie języka angielskiego. I tak było chyba dwa tygodnie albo trzy tygodnie temu. Pojechaliśmy nad jezioro e, Yamanakako. Tam był taki mm, wyjazd a la, jakby to powiedzieć, taka impreza pracownicza, wyjazd pracowniczy i tam przyjechali też wolontariusze, którzy bardzo często pomagają na eventach właśnie u Take w pracy. I wszystkie te osoby nie rozmawiają po angielsku nic a nic. Była tylko jedna e, dziewczyna, która rok mieszkała w Kopenhadze, bo była na wymianie dawno temu. No i ona coś tam jeszcze rozumiała, ale no ten z tym angielskim to tak trochę opornie szło, więc byłam po prostu zmuszona, żeby mówić tylko w języku japońskim. I jak wiem, że ta osoba na przykład nie mówi po angielsku, to jestem naprawdę w stanie z siebie wykrzesić bardzo dużo, e, ale jak wiem, że już ktoś na przykład mówi po angielsku, to próbuję sobie iść na skróty, chociaż ostatnim razem właśnie próbuję mm, jakby z tego zrezygnować. I właśnie takie e, w ten weekend, gdzie byliśmy nad tym jeziorem, aż się zdziwił, że jestem w stanie po prostu tak się komunikować z osobami, bo ja po prostu do niego nie rozmawiam. On mnie nie, on nie słyszy, on nie wie właśnie, mm, jak ja rozmawiam z ludźmi. Jak stanie przy mnie i na przykład ja mówię do tej osoby trzeciej, bez żadnego problemu jestem w stanie, wiecie, e, poprowadzić tą rozmowę, ale w domu to jest po prostu jakaś masakra, ja nie wiem. Po prostu stoi przede mną jakaś ściana i nie mogę się po prostu przez nią <laughs> e, przebić. Nie wiem, czemu tak jest. Takie mnie dopinguje i może chyba dopinguje mnie tak aż za mocno, bo po prostu widzę, że e, Mm, wiecie, jakby to powiedzieć, on robi takie oczy jak pięć złotych i po prostu w jakiś sposób mnie to stresuje. Ja nie wiem, jakiegoś takiego dziwnego ataku dostaję, ja po prostu nie mogę, muszę się wycofać i wracam właśnie do tego angielskiego. Chciałabym mm, w domu używać też tego japońskiego, tak wiecie, bardziej mm, płynnie, bo też na pewno by to pomogło mi uporządkować te wszystkie punkty gramatyczne, które e, istnieją. No ale przez to właśnie, że nie mogę tego jakby do końca praktykować, e, jest mi też trudniej się nauczyć tego języka i to jest takie po prostu błędne koło, z którego nie mogę wyjść. Staram się, no ale zaraz wracam z powrotem na te tory i się okazuje, że jestem na tej samej drodze. Więc e, na ten rok ogółem mam takie zadanie, żeby spróbować się przebić i przez tą właśnie ścianę. E, no nie wiem, jest prawie kwiecień e, i no jakieś te takie próby to są mega słabe, nie wiem, nie wiem jak sobie z tym poradzę. No ale to już mniejsza, może kiedyś mi się uda. Mam nadzieję, że chociaż w tym roku troszkę więcej.